Jak twoja ręka?
Trochę sztywna, ale wszystko gra. Jak twoje plecy?
W porządku.
Jak myślisz, co znajdziemy w Kuwak Yaku?
Liczę na bieżącą wodę.
Jeśli o mnie chodzi, wystarczy, że nie będzie jaguarów.
Tu jest jakaś droga.
Rzućmy na nią okiem.
Co się dzieje?
Cholera, trójce, na ziemię.
O cholera.
Ciężarówka utknęła.
Widzę. Co zamierzamy z tym zrobić?
Dobra, za mną.
Co ty robisz?
Wracaj, schowaj się.
To ty tu jesteś specem od logistyki, nie?
To nie ja wjechałem na przygniły most.
Ej, czekaj!
Widzę ich!
Czekaj, to swoi, ale miej oczy szeroko otwarte.
Ktoś powinien tam zajrzeć.
Ja to zrobię.
Postaw to tutaj. Dopilnuj, żeby nic tędy nie przeszło. Całe to miejsce ma zostać zabezpieczone.
Tak jest!
Jeśli coś tu jest, znajdziemy to.
Kiedy ten złom miał ostatni przegląd? Jest pokryte rdzą.
Nie bujaj w obłokach, Mendez.
Czego my tu szukamy?
Wszystkiego, co się rusza. Wszystkiego, co się nie rusza.
Jeszcze nie znaleźli tego artefaktu? Chciałbym być tym kolesiem, który to zrobi.
A ja nie.
Czemu nie? Byłbyś bohaterem.
Raczej byłbym trupem. Nie, dzięki. Zamierzam siedzieć tu dalej i wypatrywać nieprzyjacieli.
Jest cicho. Co robi twój oddział?
Sprawdzę.
Nie płacimy im za zwiedzanie.
Przeczołgajmy się pod wozem.
Wiemy, że tam jest główna świątynia. Szukamy mniejszych ruin, które mogliśmy wcześniej przegapić.
Czekaj. Dobra.
Naprawdę tam utknęła.
Jak ruszymy, to z miejsca to kaplica.
Będziemy musieli wzmocnić most.
Trudno będzie znaleźć jakieś punkt oparcia.
Czemu mnie nie posłuchałeś i nie sprawdziłeś mostu?
Jestem pewny, że sprawdzaliśmy wcześniej most.
Spierdalaj, nie zamierzam cię kryć.
Może uda się jakoś wyciągnąć to transporterem.
Dobra, może. Pozwól, że się zastanowię.
Możemy ich załatwić. Pójdziesz w lewo, zajmę się tymi kolesiami.
Co tu się...
Schowaj się.
Dave! Sami! Co za kolesie, mówiłem, że mają sprawdzić najpierw most. Psia krew! Dave! Dave! Zaczynamy tracić ludzi! Co za kolesie, mówiłem, że mają sprawdzić najpierw most. Psia krew! Dave! Dave! Sami! Co za kolesie, mówiłem, że mają sprawdzić najpierw most. Sami! Co za kolesie, mówiłem, że mają sprawdzić najpierw most. Psia krew! Dave! Dave! Sami!
Ani mi się waż! Pierdol się!
Stój! Dzięki. Nic ci nie jest?
Weź to! Oby to byli wszyscy. Mało brakowało.
Co?
Skąd wiedzieli, żeby tu przyjść?
Nie wiem.
Nie na taką cywilizację chciałem trafić. Ach, ale mnie ręka swędzi.
To znaczy, że się goi.
Chyba wolałem, jak była rozharatana.
O, wiem. Po prostu próbuję nie myśleć o swoich plecach.
Wiesz, moja babcia przeżyła tsunami w latach 60.
Co się stało?
Straciła przyjaciół, jej rodzina straciła swoją firmę, ale potem czuła, kiedy coś się zbliża. Erupcje wulkaniczne, burze.
To wystarczyło.
Miło. Jakiś pomysł, gdzie są te bliźniaczki z zagadki?
Dalej, idziemy. To może być wszystko. Para posągów, gór albo strumieni.
Chyba dowiemy się, kiedy...
Tak. Widzę tam niżej ludzi.
Oby byli przyjaźni.
Gadanie zostawiam tobie. Cześć.
Wiesz, czy możemy gdzieś tu spędzić noc?
Co robicie tak głęboko w dżungli? Zgubiliście przewodnik, czy co?
Nie.
Wcześniej byli tu jacyś kolesie. Poszukiwali ruin. To ktoś od was?
To trójca.
Z pewnością nie.
I tak muszę zrobić przerwę. Chodźcie. Ach. Przepraszam, że zadaję tak dużo pytań, ale jedyna noclegownia w tej mieścinie należy do mnie.
Ostrożność nie zaszkodzi. Tak w ogóle jestem Jonah.
Abi.
Lara.
Chodźcie, usiądźcie. Carlos, 3. No więc... Właściwie dlaczego tu jesteście?
Chcemy rozwiązać zagadkę, ale rozbiliśmy się.
Rozbiliście się.
Ta.
I tak po prostu wyszliście z wraku.
Lecieliśmy. Na szczęście nisko.
Poszukujemy tu jakichś majańskich ruin.
Majańskich. Wiecie, że jesteście w Peru.
Tak.
Tak, długa historia.
A. Dzięki. Cóż, ty raczej nie wyglądasz jak typowy archeolog.
Ona jest archeologiem, ja kucharzem.
Czyżby?
Tak.
Próbowaliście już naszego ceviche? Taki lokalny przysmak.
Nie, chyba że jest w dżungli.
<laughs> O, przegapiliście słynne rybne drzewka. Gdzie to zrobiłeś?
W Meksyku.
Mhm.
A co?
Widziałam kiedyś ten symbol.
Gdzie?
Niedaleko są ruiny i niewielka skała, na której wyryto coś takiego.
A czy mogłabym się tam rozejrzeć?
Tak, jasne, ale zapewniam, że nie są majańskie. Jesteśmy dumnymi potomkami Inków.
Mm. O, Johna, nie chcesz sobie chwilę odpocząć?
Na pewno?
Tak, obiecałam ci wolne.
Więc nie mogę odmówić.
To cześć.
No cześć. Przyjaciel.
Może się jakoś dogadamy.
Ha!
O, witaj. Jesteś z ekipy wykopaliskowej?
Nie, ja tylko przechodzę.
Rozumiem. Jeśli czegoś ci trzeba, targ jest na środku miasta, możesz uzupełnić zapasy.
Dziękuję.
To drobiazg.
Od 2 lat zbieram się na odwagę, żeby się z nią umówić. Decyduję się i co? Kim jest w ogóle ten gość?
Esa mujer está ciega.
Hej, jak chcesz wiedzieć, co gdzie jest w Kuwak Yaku, wal do mnie.
Jesteś tu przewodnikiem wycieczek?
Wiem dokąd iść i przed kim cię ostrzec.
Rozumiem.
Najlepsze ryby są na nabrzeżu, to jasne. Najlepsze tacos są w El Licor de Cerdo, ale tamtejsze piwo to szczyny.
<laughs> Będę na to uważała.
O, jeszcze Omar. Trzymaj się od niego z dala. Takich kłopotów lepiej unikać. Wydaje mu się, że może przyjechać i brać wszystko, co zechce.
Jasne. Cóż, będę trzymała się z dala od kłopotów.
Miej oczy otwarte.
Aha.
Omarze, oni pracowali całą noc.
I co? Nie za to dostają wypłatę? Zjeżdżaj.
To nie...
Cholera, nie.
A teraz spierdalaj i daj mi obejrzeć ten cholerny mecz.
Co to jest?
Fajnie byłoby przepędzić tych złodziei. Fajnie byłoby przepędzić tych złodziei.